Rozliczenia PiS-u przez ekipę Donalda Tuska są porównywane do działalności znanego z pomysłowych, a jednocześnie nierozsądnych działań sympatycznego skądinąd gangu Olsena. To określenie najwyraźniej poruszyło współczesnego Olsena, który zagroził swoim wpisem w mediach społecznościowych, za pomocą których prowadzi się dziś poważną politykę, rozliczeniem tych, którzy rozliczenia utrudniają. Być może stąd nagłe poruszenie w środowisku gangu i w pełnej mobilizacji pozbawili immunitetu największego wroga gangu, tak zwanego Kaczafiego. Sejm zdecydował, że Jarosław Kaczyński odpowie za pobicie młodszego od siebie o jakieś 30 lat i zdecydowanie wyższego i lepiej zbudowanego prowodyra, który poświęcił swoje życie, aby utrudnić bliźniakowi comiesięczne przeżywanie straty swojego bliźniaka. I choć działalność prowodyra jest haniebna i godna potępienia, to cytowany gang Olsena daje mu siłę i wiarę w to, że warto tak robić dalej. Oczywiście przekaz idzie do wszystkich wrogów Kaczafiego mniej więcej taki, że typy popierające kogoś takiego w przypadku starcia z podobnym prowodyrem mogą liczyć na chłostę. A teraz poważnie, posłuchajmy kilku ciekawych sentencji w tym temacie, no bo odebranie immunitetu samemu prezesowi Kaczyńskiemu w celu ukarania go za pobicie przysłowiowego byczka to sprawa szokująca.
Wniosku oskarżyciela prywatnego Zbigniewa Komosy, reprezentowanego przez adwokata Jerzego Jurka, z 10 października 2024 roku o wyrażenie zgody przez Sejm na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Jarosława Kaczyńskiego. Na podstawie artykułu 105 ust. 2 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej poseł może być pociągnięty do odpowiedzialności karnej za zgodą Sejmu. Przypominam, że Komisja Regulaminowa, Spraw Poselskich i Immunitetowych na podstawie artykułu 7c ust. 5 ustawy o wykonywaniu mandatu posła i senatora proponuje, aby Sejm przyjął wniosek o wyrażenie zgody na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Jarosława Kaczyńskiego. Na podstawie artykułu 7c ust. 6 ustawy o wykonywaniu mandatu posła i senatora Sejm wyraża zgodę na pociągnięcie posła do odpowiedzialności karnej w drodze uchwały podjętej bezwzględną większością głosów ustawowej liczby posłów. Głosować będziemy nad wnioskiem o wyrażenie zgody na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Jarosława Kaczyńskiego. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem wniosku oskarżyciela prywatnego Zbigniewa Komosy, reprezentowanego przez adwokata Jerzego Jurka z dnia 10 października tego roku o wyrażenie zgody na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Jarosława Kaczyńskiego za czyn określony w tym wniosku, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję.
Głosowało 447 posłów, większość bezwzględna 231, za wnioskiem 241, przeciw 206, nikt się nie wstrzymał. Stwierdzam, że Sejm bezwzględną większością głosów podjął uchwałę o wyrażeniu zgody na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Jarosława Kaczyńskiego za czyn określony we wniosku z dnia 10 października 2024 roku przedłożonym przez oskarżyciela prywatnego Zbigniewa Komosę.
No ważne jest, że w tym kluczowym głosowaniu, w którym decydowaliśmy o immunitecie Jarosława Kaczyńskiego za czyn przeciwko obywatelowi, że przynajmniej w tej kwestii uzyskaliśmy większość wystarczającą, aby odebrać immunitet i żeby polityk za krzywdę wyrządzoną zwykłemu człowiekowi odpowiadał przed wymiarem sprawiedliwości.
Jest sojuszem tych, których wypromowała PRL.
Ale to mówi pan o lumpach?
Lumpami, tak.
To lumpy panu uchyliły immunitet?
Ci to ludzie, którzy popierają lumpów, bo ten człowiek, który to robił i który został w pewnym momencie w końcu, powiedzmy sobie, ukarany za to, no bardzo łagodnie, jeszcze go cięższe kary spotkają, no to niewątpliwie jest lump, ale być może także człowiek, który reprezentuje siły zewnętrzne, bo to jest propaganda putinowska przecież.
Ale teraz będzie pan mógł dowieść swoich racji przed sądem.
Niech po nim nie żartuje, jak wrócimy do władzy, wtedy będą porządne sądy i wtedy będzie można to zrobić, a w tej chwili te sądy to, proszę wybaczyć, ale to nie są sądy.
Panie prezesie, zapłaci pan ten mandat?
Jaki mandat?
No za ten, który się szykuje najprawdopodobniej w związku z tym uchyleniem immunitetu, jeżeli tak by się potoczyła sprawa.
Ja nie wiem, może mnie na więzienie skażą. No, mogą skazać, no, a nie na zapłacenie mandatu. Więc jeżeli mnie skażą, to oczywiście, no, mają tutaj różne możliwości. To jest takie przestępstwo, które co prawda jest tylko z oskarżenia prywatnego, ale to możliwość ukarania jest dosyć szeroka.
Panie prezesie, bo jeszcze nie miałem okazji. Jak pan ocenia to dzisiejsze głosowania i to, że w jednej sprawie panu immunitet uchylono, a w drugiej nie? Niekonsekwentny się okazał Sejm. Jedno jest mniejsze przestępstwo, czy tam wykroczenie, drugie większe, jak to pan?
Proszę Państwa, do tej pory było tak, że w wykroczeniach Sejm się nie zgadzał, przynajmniej w ogromnej większości wypadków, ale także nie zgadzał się, jeżeli to było z oskarżenia prywatnego, no z prostego powodu, że w ten sposób, gdyby można było tak sądzić posłów, to ich wrogowie, szczególnie tacy, którzy mają środki finansowe, no mogliby ich prześladować nieustannie. Nawet gdyby to się kończyło uniewinnieniami, to trzeba byłoby pokrywać koszty adwokatów, tracić czas, etc., etc. I dlatego to dzisiejsze wydarzenie jest wydarzeniem nadzwyczajnym, ale ja się tego spodziewałem, bo wiem, z kim mam do czynienia.
A zadowolony pan jest z tego rozstrzygnięcia dzisiejszego? Będzie pan się tu stawał przed sądem z panem Komasą się sądził?
Proszę Państwa, trudno, żebym był zadowolony, ale też nie jestem specjalnie zmartwiony. Możliwość powiedzenia publicznie, ale nie w Sejmie, bo to jest, no, powiedzmy sobie, dosyć szczególny skład w tej chwili Sejmu, to będzie dla mnie pewna okazja, żeby pokazać, jak w Polsce można obrażać zasłużonego człowieka. Sejm to kiedyś przecież uznał w swojej własnej uchwale, prezydenta Rzeczypospolitej, i prowadzić putinowską propagandę. Przecież w tej chwili ten człowiek, zwany Komasą, zaproponował, że jeśli ja wycofam się z stwierdzenia, że to był zamach, to on zaprzestanie umieszczania tego napisu. Czyli jakby przyznał, że to jednak był zamach.
A wycofa się pan z tego twierdzenia?
Oczywiście, że się nie wycofam, bo to w oczywisty sposób był zamach, zbrodnia. Jest tylko takie pytanie, że to zrobili Rosjanie, to jest oczywiste, ale jaka była rola pewnych grup polskich w tym wszystkim, to jest jeszcze, mam nadzieję, kiedyś będzie wyjaśniona. Ludzie, którzy dopuścili się zabójstwa 36 osób, no ukarani w najwyższą surowością.
Panie prezesie, jest pan zaskoczony
96.
Panie prezesie, ale czy jeśli ta sytuacja się powtórzy...
mile, że reszta tych wniosków upadła, że tylko ten jeden wniosek
Ale to jest normalna praktyka zwykle, jeżeli to chodzi o tego rodzaju sytuację, że mamy do czynienia z wykroczeniem, to upada.
A panie prezesie, czy jeszcze...
Ten pan, który chyba nie wytrzeźwiał po wczorajszej imprezie, który tak krzyczał w tej sprawie, no, zapłacił mandat, ale to pewnie był mandat związany z ruchem drogowym, a nie mandat związany z jakimś tego rodzaju wykroczeniem, bo tutaj przecież chodzi o wykroczenie polegające na tym, że się zdejmuje napisy, które w sposób skandaliczny i niebywały obrażają pamięć Lecha Kaczyńskiego, a z drugiej strony są po prostu putinowską propagandą w środku Warszawy.
A czy jeśli to się będzie powtarzało, czy pan też nadal będzie niszczył ten wieniec, tą tabliczkę?
Jak będzie się to powtarzało, to będziemy w dalszym ciągu stosowali taką taktykę, która będzie dostosowana do okoliczności. Teraz mamy do czynienia ze specjalnymi okolicznościami, to są okoliczności związane z wyborami prezydenckimi. No więc oczywiście to wprowadzi pewne korekty, ale my z tej sprawy nigdy nie ustąpimy, bo powtarzam, to jest wydarzenie, za które w więzieniu, i to nie z oskarżenia prywatnego, tylko z oskarżenia publicznego, powinni dawno już wylądować ci, którzy to robią.
I jednocześnie służby specjalne powinny sprawdzić ich powiązania rosyjskie.
A czy nie żałuje pan tego bicia po twarzy, boksowania, jak to zarzuca panu pan Komosa? Czy by pan jeszcze raz to powtórzył?
No mogę
Czy nie poniosła pana? Ja mówię to co mówił, zarzuca panu.
Ale o czym pan mówi? Ale ma pan jakieś dowody na to?
Ale ja mówię o tym, co było przedmiotem wniosku.
Ale nie ma pan żadnego dowodu.
Na to ja mogę powiedzieć Państwu na to, że po prostu jeżeli ktoś jest poddawany nieustannie tego rodzaju atakom, bo to jest swego rodzaju atak ten napis, a później jeszcze ten atak się zaostrza, bo powtarzam, ja zareagowałem na to, że on twierdził, że to ja zorganizowałem zamach smoleński, że był jednak zamach, tylko przeze mnie zorganizowany. To jest oczywiście twierdzenie całkowicie absurdalne, ale niezależnie od tego to już można powiedzieć moją odporność nerwową w tym wypadku naprawdę niemałą już przekroczyło.
Czyli dał się pan ponieść emocjom?
Ja po prostu już zareagowałem na coś, co było wynikiem takiego poczucia całkowitej bezkarności tego człowieka, że on tutaj może zrobić wszystko, że żadne zasady ani moralne, ani prawne, bo to jest po prostu łamanie prawa, jego nie obowiązują. No i tak się stało.
No panie prezesie, a pana obowiązują?
Właśnie.
Państwo widzą, jak nas tam szarpią.
Każdy obywatel ma prawo do samoobrony, to był rodzaj samoobrony, to była reakcja obronna.
Ale to pan został zaatakowany?
Dokładnie. Jesteśmy tam atakowani, jesteśmy szarpani.
Oczywiście, jakby pani powiedzieli, że pani najstarszy zawód świata uprawia, to by pani się poczuła
Zapraszamy z kamerą.
A tak panu powiedziano?
zaatakowana. Powiedziano mi w jakimś sensie coś jeszcze gorszego.
A co powiedziano?
Że zorganizowałem zamordowanie 36 osób, w tym własnego brata bliźniaka.
Dociekliwość TVP uśmierza prawdę. Jesteśmy tam szarpani, poniżani, a państwo stoicie i patrzycie.
To nie... <laughs>
I teraz jeszcze macie pretensje do nas, że się bronimy. To jest skandal.
Znaczy macie w ogóle czelność ze mną w ten sposób rozmawiać, szczególnie pani.
Tam jest pani redaktor z
Zapamiętamy to.
Nie no, proszę Państwa, to tutaj chodzi o emocje, tu chodzi o trochę empatii co do doznań takich emocjonalnych. No, nikt z nas, większość z nas nie ma brata bliźniaka, którego utrata no, może kosztować straszną tragedię i powiem, że ja mam kłopot z tym wyraźny. I powiem tak, że o ile ja byłem przeciwko w ogóle immunitetowi, to teraz myślę, że immunitet powinien być uchylany przynajmniej 2/3 głosów. Powiem, ci, co rządzą, mogą go uchylać w każdej chwili, w każdej sprawie.